Nie żyje gwiazdor znany z filmu Rocky, gdzie pojawiał się u boku Sylwestra Stallona. Carl Weathers, bo o nim mowa, stworzył niezapomnianą postać Apollo Creeda, najpierw rywala, a potem przyjaciela Rockiego Balboi. Rodzina podała, że aktor zmarł we śnie w wieku 76 lat, w czwartek 1 lutego 2024 roku. Wcześniej w mediach nie było żadnych informacji dotyczących jego stanu zdrowia, a bezpośrednia przyczyna śmierci nie została ujawniona. Aktor przyszedł na świat 14 stycznia 1948 roku w Nowym Orleanie, w stanie Luizjana w Stanach Zjednoczonych. Jego ojciec pracował jako robotnik, a młody Carl uzyskał stypendium sportowe w szkole, które pozwoliło mu na rozwój w tej dziedzinie. Następnie jego rodzice postanowili przenieść się do Kalifornii, jednak to nie zmieniło zamiłowania Carla do sportu. W szkole średniej uprawiał wiele dyscyplin, w tym futbol amerykański, boks, gimnastykę, piłkę nożną, judo i zapasy. Swoje życie zawodowe rozpoczął również w sporcie, grał jako linebacker w drużynie futbolu amerykańskiego w Long Beach City College w San Diego. W latach 70. rozegrał 7 meczów z drużyną Oakland Raiders. Grał przede wszystkim w lidze kanadyjskiej. W jego planach życiowych z pewnością nie pojawiało się aktorstwo. Swój debiut aktorski miał w 1973 roku w filmie Siła Magnum. Jednak zdecydowany przełom nastąpił 3 lata później, gdy rozpoczął pracę przy kolejnych częściach filmu Rocky, gdzie grając u boku Sylwestra Stallona, wcielał się w rolę wielkiego mistrza boksu Apollo Creeda. W latach 80. zagrał jeszcze w spektaklu teatralnym w Los Angeles, a w 87 roku wystąpił w teledysku Michaela Jacksona, Liberian Girl. Carl był trzykrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była Mary Ann Castle, którą poślubił 17 lutego 1973 roku. Z tego małżeństwa ma dwóch synów, Matthew i Jasona. Pierwsze małżeństwo zakończyło się rozwodem 22 lipca 1983 roku. Drugą żonę, Ronę Unsel, poślubił 20 lutego 1984 roku. Spędzili razem 22 lata. Trzeci ślub Carla odbył się 15 marca 2007 roku. Poślubił wówczas Jennifer Peterson. Małżeństwo przetrwało jedynie do 31 stycznia 2009 roku. Twarz Carla Weathersa doskonale znają z pewnością wszyscy fani kina. Jego filmografia jest imponująca, choć oczywiście wspomniane wcześniej produkcje są w niej najważniejsze. Nie można jednak zapomnieć, że również pojawił się w Predatorze, Farciarzu Gilmore, Obca Krew, Alien Siege czy Ostatnia misja USS Iowa. Grał również w serialach telewizyjnych takich jak Starsky i Hutch, Ulice San Francisco, Bogaci Bankruci, Ostry Dyżur czy Toy Story Horror. Z całą pewnością świat filmowy poniósł ogromną stratę.